Dziś, to jest w poniedziałek szóstego sierpnia, oficjalnie oddano do użytku zmodernizowany odcinek ulicy Gościnnej od ronda z ulicą Armii Krajowej do ronda z ulicą Kolistą.
Bardzo ładnie zostało wykonane, wszystko w terminie. Chciałem podziękować wszystkim, jak zwykle przy takiej okazji, i kolegom tutaj, kierownictwu i pracownikom M Z D, jak również wykonawcom, bo widać, że jest i w terminie, i jakościowo bardzo dobrze wykonane. Myślę, że następna piękna inwestycja drogowa została oddana dzisiaj mieszkańcom. Myślę, że będzie dobrze nam wszystkim służyła.
Prace modernizacyjne były prowadzone od września dwa tysiące jedenastego roku.
Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję.
Zakres przebudowy obejmował wykonanie pełnej konstrukcji nawierzchni jezdni, ciągów pieszo-rowerowych oraz zatok autobusowych. Przebudowano także wloty dróg bocznych, kanalizację deszczową i wodociągową oraz sieć teletechniczną. Wykonano też specjalne przepusty dostosowane do migracji małych zwierząt.
Najbardziej odczuliśmy to, że trzeba było przeprojektowywać z uwagi na interwencję ochrony środowiska i zostało to opóźnione o cztery i pół miesiąca przekazanie placu budowy. Z tego tytułu o trzydzieści dni prawie później odbywa się otwarcie tego zadania. Natomiast mam nadzieję, że będzie długo służyć. No i życzyłbym wszystkim kierowcom, żeby płynnie przejeżdżali i jak zawsze zarządcom i wszystkim służbom, żeby odbywał się ruch bez wypadków. Będzie zakończony ten odcinek dwoma rondami. Mamy nadzieję, że to najbardziej bezpieczne rozwiązania, że liczymy, że będą tylko dobre informacje z użytkowania tej drogi.
Ulica zwiększyła dostępność terenów mieszkaniowych i rekreacyjnych zlokalizowanych w tej części Bielska-Białej.
To jest bardzo ważna inwestycja nie tylko dla mieszkańców, chociaż jest tu kilka osiedli właśnie w tej okolicy, to jest bardzo ważne, ale przecież mamy tutaj targi, mamy góry, przecież te, w tym roku rozpoczęliśmy i zakończymy inwestycję zagospodarowania Dębowca. Także ta droga jest bardzo, bardzo ważna, bo ona łączy Armii, Aleję Armii Krajowej z ulicą Kolistą, z ulicą Karbową, będzie połączenie z ulicą Karpacką, także to jest bardzo ważny element, zamyka praktycznie tutaj ten układ drogowy, który jest w tym rejonie. Musimy w tym roku oddać stok Dębowca z wyciągiem, ze stacjami na dole, na górze, na górze będą dwie stacje, będzie wyciąg kanapowy, naśnieżanie i to wszystko w tym roku chcemy do końca listopada, żeby było gotowe.
Obecnie realizowany jest drugi etap przebudowy ulicy Gościnnej. Roboty trwają na odcinku od ronda przy ulicy Kolistej do ulicy Karpackiej. Ich zakończenie planowane jest na przełom października i listopada dwa tysiące dwunastego roku.
W przyszłości chcemy tą ulicę przedłużyć od ulicy Karpackiej aż do ulicy Cieszyńskiej koło lotniska. Myślę, że to połączenie jest bardzo istotne, żeby rozładować i to, co się dzieje na ulicy Cieszyńskiej, to jest przecież tam jest ogromny tłok.
Mimo że jest obwodnica na Cieszyn, jest tam, ta Cieszyńska jest taka, jaka jest i myślę, że to przebicie będzie bardzo, bardzo ważne, jeszcze szczególnie w przyszłości, kiedy chcemy zmodernizować w zasadniczy sposób ulicę Międzyrzecką, czyli cały ten układ drogowy w tym momencie się będzie jakoś zamykał. Ten element ulicy Gościnnej, którą dzisiaj otworzyliśmy, jest bardzo dobrze wykonany, jakościowo to jest najwyższa klasa. Udało nam się uzyskać pewne parametry, które zdawało się na początku, że będą bardzo trudne do uzyskania i myślę, że ulica jest bardzo szeroka, z chodnikami, zatokami autobusowymi, no bo przecież musimy tutaj również, biorąc pod uwagę ilość mieszkańców, ilość dzieci, musimy tu również ruch autobusowy zapewnić, także myślę, że naprawdę dzisiaj piękna arteria znowu została oddana do użytku.